Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj specjalnie halloweenowo robimy przepis z dyni. Zupka. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Słuchajcie, jak dla mnie koniec października to idealny czas, żeby się pod kocykiem zaszyć z dobrą herbatą i oglądać te wszystkie 80sowe, 90sowe horrory, takie właśnie jak Piątek 13, Chucky czy Egzorcysta. I zawsze wtedy mnie frapowała ta ilość dyni i dzisiaj już wiem, co z nią można zrobić. I dzisiaj naprawdę zrobimy pyszny przepis na łatwą zupkę, ale podkręconą takimi smakami jak miso, zaserwowaną z fetą wegańską i miętą. Zobaczycie, jaki prosty przepis, a jak pyszny i jak też świetnie sprawdzi się właśnie na te chłodne, jesienne popołudnia i wieczory. Musimy posmażyć delikatnie warzywa, tak żeby wydobyć z nich jak najwięcej smaku. Obcinam tutaj te góry i ponieważ będziemy kroić w piórka, tak pod kątem usuwam korzeń i wtedy jak kroimy w piórka, każde piórko nam tutaj się odseparuje i będzie osobne. Oliwa ląduje na rozgrzanej patelni. Dajemy cebulkę. W czasie, kiedy cebulka się karmelizuje, pokroimy dynię. Dynię już umyłem i wydrążyłem te gniazda nasienne. Dyni nie musimy obierać. Ta zewnętrzna warstwa, o ile jest dobrze umyta, jest naprawdę smaczna i dobra. I teraz kroję dynię w drobną kostkę. Przekładamy teraz dynię. Możecie też oczywiście spędzić trochę mniej czasu na drobnym krojeniu dyni. Możecie ją pokroić w grube kawałki, tylko wtedy po prostu dynia będzie się troszkę dłużej smażyła i troszkę dłużej gotowała. Ja dzisiaj chcę po prostu zaoszczędzić na czasie i też mieć ją taką troszeczkę bardziej w wersji mniej topornej. Także teraz dynię myślę, że przesmażymy przez około 8 minut. Dodamy też teraz czosnek i przełożymy do gorącej wody. Dodam teraz magiczny składnik. To jest pasta miso, która naprawdę w inny sposób niż na przykład sos sojowy dodaje umami i myślę, że świetnie nadaje się w połączeniu właśnie ze wszystkimi przepisami na dynię. Dlatego teraz dodam odrobinkę wody, ponieważ jest dość sztywna i delikatnie rozrobię na to, żeby była taka bardziej łatwiej dająca się rozprowadzić w dyni pasta.
Dodaję tak rozrobioną pastę właśnie do dyni. Ona lepiej teraz oblepi nam warzywa, ponieważ już teraz będziemy dość szybko smażyć. Wyłączam ogień i dodaję do gorącej wody. Dodaję teraz resztę przypraw, płatki nieaktywnych drożdży, słodką paprykę i na sam koniec sprawdzę na sól, ponieważ miso jest już dość słone. Potrzebuję dosłownie jednej szczypty soli. Dodam chyba jeszcze również taką łyżkę stołową ciemnego cukru trzcinowego typu moscovado i ta zupka naprawdę będzie przepyszna. Zupka gotowała się około 15 minut, także 15-20 minut to jest ten czas, kiedy dynia powinna już zmięknąć. No i pachnie absolutnie fantastycznie w całym studiu, więc nie pozostaje nic innego, jak po prostu wydać tą zupkę. Teraz dodaję odrobinkę wegańskiej fety po wierzchu. Mam też prażone orzechy, są tutaj nerkowce, orzechy włoskie i orzechy laskowe. Orzechy laskowe wyjątkowo tutaj dobrze pasują. Kilka listków mięty. Sprawdźmy, jak wyszła nam dzisiejsza zupka. Słuchajcie, naprawdę jest jedna z najlepszych dyniowych zup, jakie mi się udało ostatnio ugotować. Koniecznie wypróbujcie ten przepis, dajcie znać w komentarzach, jak Wam wyszło. Łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i zafollowujcie również mojego Instagrama. Do zobaczenia przy kolejnym roślinnym przepisie. Cześć! A inny jesienny przepis znajdziecie o tutaj.